Czy wy czaicie, jaka dzisiaj jest zimnica?
Cześć, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe, ja jestem Sławek.
A ja Mikołaj, a w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam plan czytelniczy na miesiąc październik. Mamy łącznie osiem tytułów i myślę, że na pewno będą to fajne propozycje.
Na pewno warto obejrzeć ten odcinek. Mogę wam zdradzić, że kiedy planowaliśmy, co będziemy czytać we wrześniu, czyli w aktualnym miesiącu, wszystkie pozycje bardzo mnie kusiły, a przynajmniej większość, chociażby Balladę Ptaków i Węży. Powiem tak, na październik mam dwa tytuły, których już nie mogę się doczekać. Także oglądajcie, a na pewno się dowiecie, jakie to są książki.
U mnie październik zapowiada się bardzo ambitnie, jeśli chodzi o ilość książek, więc trzymajcie za mnie kciuki, żebym, żeby udało mi się to przeczytać, ponieważ wszystkie te książki bardzo mnie kuszą. A na początek Harry Potter i Czara Ognia od J K Rowling. O tej książce nie będę za dużo mówił, ponieważ wydaje mi się, że nie trzeba, ale mm, trzecia bardzo mi się podobała i ciekawi mnie, jaka będzie czwarta. Też y, bardzo lubię ten film, jeśli, tą część filmu.
No to w ogóle jest chyba moja ulubiona część, jeśli chodzi o adaptację.
Y, tak, ona jest bardzo fajna i właśnie ciekawi mnie, jak to będzie przedstawione w książce, więc y, na pewno będę czytał w tym miesiącu.
Pierwszą książką, którą mam w zamyśle przeczytać, jest Daisy Jones and the Six autorstwa Taylor Jenkins Reid. Wiem, że ym, powieść ym, była i chyba nadal jest bardzo znana. Poza tym pewnie słyszeliście od niej trochę od Mikołaja, ponieważ on wspominał już o tej pozycji w ostatnim T B R-ze. Dlatego ym, powiem wam takie info w pigułce, na przypomnienie. Powieść jest przeprowadzona, czy tam napisana w formie wywiadu, wywiadu z grupą muzyczną, która swoje lata świetności miała w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku i wywodzi się ze Stanów Zjednoczonych. Wywiady są przeprowadzane zarówno z członkami tej grupy, czyli zespołu The Six, oraz z ich wokalistką, czyli Daisy Jones.
Oraz jeśli mogę dodać, jak już trochę czytałem, tam są też y, wstawki różnych osób, które też miały styczność w ogóle współpracować na przykład z tą grupą, więc naprawdę to jest fajnie pomyślane.
A z przeprowadzonej rozmowy dowiemy się trochę o dziejach zespołu oraz o przyczynach ich rozpadu, ponieważ pod koniec lat siedemdziesiątych wokali-, wokalistka rozstała się ze swoim bandem, czy po prostu grupa się rozpadła. Daisy Jones and the Six zebrała naprawdę bardzo dobre recenzje. Po przesłuchaniu ich przede wszystkim nastawiam się na świetnie oddany klimat świata muzyki w latach siedemdziesiątych. Naprawdę jestem ciekawy, jak to zostanie przedstawione, a dodatkowym plusem jest to, że jeszcze nigdy nie czytałem wywiadu, który jest fabularyzowany.
Moją drugą pozycją jest Siedem śmierci Evelyn Hardcastle od Stuarta Turtona.
O jedenastej wieczorem zostaje zamordowana tytułowa Evelyn Hardcastle. I Aiden Bishop ma osiem dni i osiem wcieleń, aby odkryć, kto jest mordercą. I myślę, że to jest naprawdę bardzo oryginalny pomysł. Już się nie mogę doczekać, jak to będzie poprowadzone. Choć szczerze powiem, że miałem podejście y, już jedno do tej książki. Y, nie wiem, nie pamiętam, na której stronie byłem, ale y, podobała mi się, więc y, właściwie nie wiem, dlaczego ją przerwałem. Jakoś chyba nie było weny na czytanie w ogóle książek, więc y, no pewnie dlatego, ale mam zamiar do niej teraz wrócić. Główny bohater codziennie budzi się w ciele innego gościa. Rzeczywistość jest zapętlona, a to wszystko będzie trwało, dopóki nie odkryje tej tajemnicy i nie, nie odkryje, kto jest zabójcą Evelyn. Więc y, na pewno będę czytał w tym miesiącu. Bardzo mi się podoba ta książka, na pewno po opisie. Uważam, że jest też przepięknie wydana. Tutaj jest, na początku książki ma taką mapkę, nie wiem, czy będzie ją widać, ale to na pewno może nam fajnie zwizualizować całą opowieść. Możemy zobaczyć, gdzie są rozmieszczone niektóre pokoje. To jest naprawdę bardzo fajne, więc no zobaczymy, czy mi się spodoba. Słyszałem...
Chyba też tam jest lista gości na przodzie.
Tak, też jest właśnie, bo to jest tam, cała fabuła dzieje się na przyjęciu, więc jest tam też właśnie lista gości, osób zaproszonych i także personelu. Słyszałem, że ta książka ma różne opinie, częściej chyba te negatywne, natomiast no zobaczymy.
Na pewno też wydam swoją, bo sam y, kiedyś chętnie ją przeczytam.
To jest bardzo kusząca propozycja, jeśli chodzi o książkę. Naprawdę, ja jeszcze się nie spotkałem z takim pomysłem, więc, więc na pewno warto przeczytać.
Mm.
Przynajmniej, przynajmniej mi się wydaje.
Jako kryminał zapowiada się mm, interesująco, jakoś inaczej.
Mhm.
Teraz chciałbym wam zaprezentować Te wiedźmy nie płoną, Isabel Sterling. Mikołaj, okładka. Mam już tę książkę i ym, jak na razie widzicie, idziemy dosyć znanym torem, raczej to są znane tytuły, ale akurat Te wiedźmy nie płoną wybrałem specjalnie, ponieważ w październiku mamy zamiar przeczytać, każdy ma zamiar przeczytać, po książce, która tematyką nawiązuje do Halloween.
Klimatem, tematyką i ja też na pewno będę miał taką książkę.
Więc myślę, że pod tym względem Te wiedźmy nie płoną, ta książka sprawdzi się idealnie. Co mogę o niej powiedzieć? Przede wszystkim jest króciutka, ma około trzysta pięćdziesiąt stron i wspomnianą wcześniej prześliczną okładkę. To zdecydowanie mnie do niej przyciąga. Główną bohaterką jest młoda czarownica o imieniu Hannah, która posiada ogromną moc, ale aby nie stracić tej mocy, musi ją ukrywać. Nie wiem dlaczego, ale dziewczyna mieszka w Salem, więc standard, jeśli chodzi o świat czarownic. I ym, głównymi jej zajęciami jest unikanie swojej byłej Weroniki oraz y, praca w małym sklepie z magicznymi przedmiotami. W tym czasie do miasta y, przybywa nowa dziewczyna Morgan, w której Hannah się zadłuży. I ym, również chyba w tym samym czasie nad miasto nadciąga realne zagrożenie ze strony krwawej czarownicy. I podobno Hannah będzie musiała jakby użyć tych swoich mocy, które na razie skrywała, aby odepchnąć zagrożenie i zdobyć serce Morgan. Myślę, że o tej pozycji nie trzeba mówić nic więcej, ponieważ ym, chyba już każdy na BookTubie wydał swoją opinię. I ym, właśnie wiem, że te opinie są dość podzielone. Od książki życia do naprawdę przeciętniaka. Także zobaczymy. Ym, jakie mam skojarzenia z tym tytułem? Przede wszystkim wydaje mi się, że może być podobny do Chilling Adventures of Sabrina na Netflixie. Ym, tam też główna bohaterka ym, czasem musiała sama stawić czoło ym, światu i wielkim niebezpieczeństwom, ale warto wspomnieć, że tamten świat czarownic był całkiem nieźle wykreowany. Zobaczymy, jak będzie tutaj.
Moją halloweenową książką jest Alicja od Christiny Henry. Jest to retelling Alicji w Krainie Czarów. Cała książka dzieje się w tak zwanym Starym Mieście, które jest pełne starych, zawalających się budynków. Tak naprawdę nikt nie chciałby w nim mieszkać, a w samym sercu tego miasta stoi szpital psychiatryczny, z którego słychać głosy potępionych dusz. I w tym szpitalu przebywa także pewna kobieta, która nie pamięta, jak tam się znalazła. Jedyne, co pamięta, to wieczorek przy herbatce, długie uszy oraz zapach krwi. Pewnego dnia wybucha wielki pożar w szpitalu i to jest dla niej tak naprawdę droga ucieczki. Jednak wraz z nią wydobywa się coś strasznego, coś przerażającego, z czym będzie musiała się zmierzyć, no, przemierzając to miasto. Myślę, że jest to naprawdę dość ciekawe. Ja jeszcze nie czytałem żadnego retellingu, żadnej książki ani baśni, więc yy, zobaczę, jak zostanie tutaj to przedstawione. Słyszałem dosyć dobre opinie o tej książce. Bardzo mocno liczę na klimat książki. Mam nadzieję, że będzie dość mrocznie, tak z dreszczykiem, trochę podtrzyma w napięciu i też bardzo ciekawi mnie, jakie będą właśnie nawiązania do yy, już znanej Alicji w Krainie Czarów.
O, to, o tym samym myślałem, zwłaszcza że świat w Alicji jest taki mocno charakterystyczny, a tutaj już chociażby w opisie dostaliśmy dwa nawiązania.
Ja bardzo lubię w ogóle filmy Alicji w Krainie Czarów, ale tak naprawdę właśnie tylko z filmów znałem y, tą opowieść, więc zobaczę, jak zostanie tutaj przedstawiona. Nie mam tej książki w papierze, ponieważ dopiero będę ją zamawiał.
A ja w październiku, och, już nie mogłem doczekać, zabieram się za serię Metro Dmitra Gluchowskiego. Po prostu ta seria korciła mnie już od paru miesięcy i nareszcie nadszedł jej czas. W październiku mam zamiar przeczytać dwie z trzech takich podstawowych części. Lubię ogólnie podzielić sobie serię, wtedy Nie przeje mi się, nie zmęczy się tą serią. Tak na przykład zrobiłem sobie, jeśli chodzi o serię Małe Kobietki Louisy May Alcott. Akcja powieści dzieje się w moskiewskim metrze po apokalipsie wywołanej konfliktem nuklearnym. I ym, prawdopodobnie to metro jest ostatnią ostoją ludzkości, a ludzie przebywający w całym metrze, na całej jego długości, wszystkich liniach, połączyli się w grupy takie podpaństwa, zależ- w zależności od tego, jaką ideologię wyznają, w zależności od religii. Te państwa, te grupy między sobą nawiązują sojusze, czasem toczą wojny, ale tak naprawdę wszyscy mają na celu jedno – przetrwać. Grupa ludzi żyjąca na obrzeżach metra ym, odkrywa nowe zagrożenie, które ym, może wpłynąć na wszystkich mieszkańców moskiewskiego metra i wysyłają młodego mężczyznę o imieniu Artem, aby przedarł się do głównej stacji metra i tam ostrzegł resztę, że takie zagrożenie nadchodzi. Ogólnie bardzo ciekawi mnie w tej książce motyw survivalu, przetrwania. Zresztą bardzo lubię ten motyw w książkach. Lubię czytać również o tym, do czego ludzie potrafią się posunąć, aby przeżyć. Bardzo też podoba mi się motyw tego, że jakby ludzie, czyli wiadomo, panowie świata, władcy świata, są poprzez apokalipsę strąceni do kanałów, tam żyją trochę jak szczury. To jest dla mnie naprawdę całkiem interesujący właśnie motyw, zamysł. Tak samo ta książka kojarzy mi się lekko z serialem The Walking Dead, bardzo znaną produkcją o zombie, ale przyznam się, że w tamtym przypadku wymiękłem już na trzecim sezonie, ponieważ akcja była powtarzalna, a wręcz przewidywalna. Mam nadzieję, że tutaj ym, fabuła będzie trochę lepiej przemyślana i że będzie się działo też zdecydowanie więcej. Może nawet bohaterowie będą ym, jacyś ciekawsi, lepiej zbudowani.
Mnie też właśnie zaciekawiło teraz ta książka.
No mam nadzieję, że Was również. Wiem, że ona jest dosyć, że cała seria jest dosyć znana, można nawet powiedzieć kultowa, ale chyba dawno nikt jej nie czytał i ja przynajmniej jeszcze nie czytałem i myślę, że tutaj na BookTubie też warto byłoby sobie ją odświeżyć.
Moim czwartym tytułem zaplanowanym na październik jest komiks Coś zabija dzieciaki. Ma on dwóch autorów, ale nie będę ich czytał, wybaczcie mi, wyświetlą się na ekranie. Opowiada on, właściwie cała akcja dzieje się w małym, sennym miasteczku w Stanach Zjednoczonych, w którym zaczynają ginąć dzieciaki. I tam pojawia się główna bohaterka komiksu, Erika Slater, i ona ma zamiar wytropić i jakby zabijać te potwory i z nimi walczyć. Właściwie nie wiem dlaczego, ponieważ tego nie było w opisie. Mam nadzieję, że dowiemy się tego hmm, z treści komiksu.
Na pewno się dowiemy.
Wybrałem ten komiks także z myślą o Halloween. Mam nadzieję, że sprawdzi się równie dobrze jak Alicja. A jeśli chodzi o samą formę komiksu, to ja w ogóle kiedyś nie lubiłem czytać komiksów, pamiętam.
Ale ostatnio przeczytałem Giant Days i bardzo mi się spodobało. Myślę, że taka właśnie wizualizacja niektórych scen, postaci to jest naprawdę bardzo fajne. Także zobaczymy, jak ten się mi spodoba, szczególnie że gatunkiem się sporo różni. Jednak Giant Days to była taka obyczajówka, a to jest, no, nie wiem, horror, coś takiego.
Mm, tutaj ilustracje mogą dużo dawać, jakby dużo emocji, dużo dreszczyku.
Tak, koc, herbata i myślę, że będzie naprawdę fajnie się czytało. Jest to pierwszy tom serii, u nas w Polsce nie ma jeszcze dalszych części wydanych. Po przeczytaniu uznam, czy chcę kontynuować tę historię. Mam nadzieję, że tak. Wszystkie komiksy i Giant Days i ten kupuję ze strony Nonstop Comics. Widziałem, że właśnie mają duży wybór, więc mam nadzieję, że znajdę coś innego jeszcze dla siebie, ponieważ jak już chcę się jakby zagłębić w czytanie komiksów, ponieważ bardzo mi się to podoba.
No i w ten sposób dotarliśmy już do końca naszych planów na najbliższy miesiąc. Naszych planów, marzeń, oczekiwań. No dobra, do rzeczy. Co czytamy aktualnie? Ja już dzisiaj skończę Lot dwieście dwa Remigiusza Mroza i tak jak mówiłem, jest to pierwsza polska książka, którą czytam od oj, bardzo dawna. Mam o niej sporo, sporo przemyśleń, sporo wniosków z niej wyciągniętych, ale o tym dowiecie się w podsumowaniu.
Ja czytam Daisy Jones and the Six od Taylor Jenkins Reid. Mm, idzie mi to jak po grudzie, powiedziałbym. Naprawdę, nie mogę się wciągnąć. Nie wiem dlaczego. No podobno książka jest dobra, ale mi chyba coś nie odpowiada. Na pewno postaram się przeczytać w tym miesiącu, ale, ale idzie ciężko.
Jak zapewne zauważyliście, zazwyczaj planujemy sobie po pięć książek. W październiku nie będzie inaczej, po prostu ym, każdy z nas nie przedstawił po jednym tytule, ponieważ te książki pojawią się w odcinku może specjalnym, na pewno będzie to challenge, na który pomysł dostaliśmy od naszej widzki.
A my zapraszamy Was na nasz Instagram, nazwa wyświetli się na ekranie. Pamiętajcie również, aby subskrybować nasz kanał.
Do tego koniecznie zostawcie komentarz, łapkujcie i my widzimy się już za tydzień w poniedziałek.
Najlepiej w górę. Cześć!
Cześć!